Siemandero widzowie! W dzisiejszym odcinku będzie ten specjalny odcinek, co wam mówiłem we wcześniejszym filmiku, ale jak chcecie wiedzieć, co dzisiaj będziemy nagrywali, to zostaw na początku subika i łapeczkę w górę, bo to naprawdę się opłaca. Na pewno tego nie pożałujesz. Ale okej. Dzisiaj będziemy, tak jak pewnie piszę pod filmem, poradnik, jak zrobić clutch albo safe w Stumble Guys. Dzisiaj wam to pokażę, jak nie wiecie. Tylko że ja umiem ten łatwiejszy sposób laserami. W następnym odcinku będzie też specjalny odcinek i bardzo wam dziękuję za 200 wyświetleń pod ostatnim filmikiem i mam 51 subów. Mój cel, ale na początku przez te 51 subów, patrzcie, ile mam, 144 żetony Stumble, więc my sobie odbierzemy duże pudełko. I w ogóle dzisiaj takie coś dodali, podróż Stumble. O, Metal Alien. Możemy dzisiaj nawet sobie zagramy. Też wam w dzisiejszym odcinku pokażę takie różne mapki, kody do mapek, które bardzo polecam i są naprawdę fajne, właśnie, że możecie się tam nauczyć, jak zrobić clutch. I ogólnie dzisiaj dodali takie coś, widzicie, tutaj jest taka droga Stumble. Ja już to na takim, no, innym komputerze, po prostu na innym koncie, właśnie to już miałem, nie wiem jak, ale jak to było, jak wiedzieli twórcy gry, no to fajnie, ale dobra. Na początku wejdźmy w grę niestandardową, włączymy sobie właśnie gierkę, dwie osoby na początek, najlepiej będzie, więc ja <clears throat> może już wam pokażę to, jak będę na mapce. Widzowie, dobra, w ogóle tutaj jestem już na mapce, teraz wam zaraz już pokażę, w ogóle coś się mi stało z kamerą, zaraz wam pokażę, jak zrobić clutcha. Dobra, tutaj sobie stajemy oczywiście, to jest prościutkie, udało mi się na szczęście, bo jakby mi się nie udało, to by było niefajnie. Dobra, tutaj robimy hopsa i widzicie, nie dotkłem laserów, to tak się robi, ale wy pewnie myślicie, ci co nie wiedzą, to pewnie myślą, że to takie proste, a to wcale nie takie proste, no widzicie, tutaj już odpadłem na czwartym wave'ie, ale to jest takie dosyć trudne, ale teraz wam, widzowie, zaraz pokażę, jakie wam polecam mapki, też sobie pogramy oczywiście, sobie, więc to ja już wam pokazuję kodziki. Widzowie, jak widzicie, tutaj już macie ten kodzik taki, możecie sobie oczywiście go skopiować.
Mogę wam wpisać po prostu kody do tych mapek w opisie, wam wpiszę oczywiście. I jeszcze mam taką Block Dash 2.0, to też jest fajne, ale tutaj akurat nie można ćwiczyć clutcha, ale bardzo polecam też. Tutaj są kody, no więc ja na początku zagram na Triple Clutch, bo to właśnie ta gra jest taka właśnie idealna. W ogóle zmieniłem sobie skina na tego, co dropnęliśmy w tym epickiej skrzynce. To jest pudełko, nie skrzynka. To skrzynki były kiedyś w Brawl Stars, bo Stumble Guys to podrabia Brawl Stars, ale okej. Tak się prezentuje ta mapa, ogólnie tutaj się, dobra. W ogóle tutaj jest zepsute na razie, ale zaraz, o Jezu, co mi się udało, dobra. Pokażę wam. To tak się oczywiście robi, łatwiutko. Tutaj akurat jest tak łatwo to zrobione i chodzi w tej mapce, możesz sobie w każdej chwili wyjść z tej gry, więc to jest plusik. Oczywiście ja tego nie robiłem, znalazłem to w jakimś filmie, ktoś to nagrywał, nie wiem kto nawet, ale bardzo polecam. Pewnie już, bo ja tak sobie właśnie ćwiczyłem za każdym razem, aż w końcu mi się udało. Może wam też się uda, ale dobra, no ajajaj. Ale dobra. To akurat jest proste dosyć tutaj, pewnie będziecie umieli na tym zagrać. Zaraz sobie też zagramy na tym Block Dash 2.0, akurat tam sobie nie poćwiczymy clutchy, ale też wam pokażę, jak się tam gra. Ale dobra, tutaj sobie tak, hop, hop, no dobra. Tutaj akurat nam się nie udało, ale dobra, tutaj sobie zaraz zrobimy znów hopa, dobra. Tutaj jest takie ułatwione, jak widzicie zawsze. Greedy, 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 łatwo. Dobra. Robimy hop. Hop. Co to było? Ej, no ale nie udało nam się. Dwa zabiliśmy. No nam to ostatnie to było oszukańcze. Ale jak widzicie, da się poćwiczyć. Już wam pokazuję, co jest tą następną mapką. A tą mapką jest Block Dash 2.0, co chciałem właśnie wam teraz pokazać. Tutaj macie oczywiście kod. Oczywiście, jak już wam mówiłem, jak ktoś nie słyszał, to wpiszę wam go w opisie. Jak wam to pomogło, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ale sobie na początku jeszcze zagramy na tym. To jest taki oczywiście krótki filmik, abym wam pokazał, ale dobra. Teraz sobie właśnie zagramy na tej fajnej mapce. Potem i jeszcze pod koniec filmiku też wam pokażę jeszcze, jak robię clutche. Tutaj akurat nie można robić clutchy na tej mapie, ale bardzo fajna, polecam. Tutaj akurat jest fajne i patrzcie, tam trzeba dojść do mety. To jest jak Block Dash, tylko że 2.0 oczywiście, tak jak pisało. I ta gra jest bardzo fajna, bardzo polecam.
Ogólnie. Tutaj akurat jest takie ułatwione, ale jak sobie zagracie na tamtej mapce, to na pewno się nauczycie, jak to tam zrobić, wszystko, to na pewno się nauczycie. Ja akurat tutaj mam emotki, trochę oszukuję, ale dobra. Jak wy też, pewnie większość z moich widzów ma jakieś na pewno emotki. Oczywiście jak gracie, bo ja nie wiem, czy wy gracie jeszcze w Stumble Guys. Ale dobra, tutaj hop, to jest łatwiutkie. O, tutaj, tutaj, tutaj. No ja po prostu wam to pokazuję, abyście wiedzieli, jakie to są mapki i takie ogólnie. Tutaj akurat chyba tego nie ma akurat na Block Dashu. Może jest, może na Block Dash Legendary, nie wiem już. Już nie pamiętam. Chyba to jest na Block Dash Legendary niektóre. Jezu, czemu tak laguje mi? Dobra. Co tu? Wow, to było naprawdę fajne. Takie czegoś to jeszcze mi się nie udało. Ale dobra, tu, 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 dobra, że. O, skaczemy, dobrze. I możecie niektóre rzeczy pisać mi w komentarzu, jak macie jakieś na przykład, chcecie coś wiedzieć na temat właśnie tego, ja wam zawsze odpiszę i mogę nawet zasubskrybować, jak ktoś ma kanał. O, w ogóle dzisiaj było, no, w ogóle wczoraj to było takich 20 właśnie pudełek do odebrania. Pewnie jak ktoś nie odebrał, to zachęcam. No to ja już, widzowie, albo nie, jeszcze nie będziemy się żegnać, no bo jeszcze sobie miałem wam pokazać na Block Dashu, legendarce. Miałem wam pokazać, jak gram. Dobra, gramy sobie tym alienem żelaznym, normalnie. Żelazny alien, ale to nie jest oczywiście golem żelazny. Co tu się w ogóle... Dobra. Dobra. I coś się zepsuło w ogóle, więc ja wam pokażę, jak się odzepsuje. Co tu się stało? Widzowie, w ogóle coś się zepsuło, no bo ostatnio w aktualizacji coś zepsuli i usunęło mi po prostu, że mam losową tą rundę, ale już teraz nie mam tej losowej rundy. To nie było oczywiście zamierzane, bo chyba bym tak nie chciał. Ale dobra, tutaj jest jakiś Aleksander. W ogóle miałem zrobić klacze. Dobra, robimy klacze. Chciałem go zemotkować, tego bota. Tylko aby mi tutaj nie odpadł, bo ja bym chciał... Dobra, nie odpadł. Hop, dobra, jest. Teraz możemy iść na tamtą stronę. Ja, jak widzicie, nie umiem tego dużego klacza i raz mi się tylko udało w życiu. Było mega trudno, naprawdę.
Jak ktoś umie, to może mi też, jak ktoś ma jakąś mapę właśnie do robienia takich typu clutchy do drugich albo save'ów, jak tam gadacie, to możecie zawsze mi wpisać w komentarzu, jakie tam macie mapki fajne. I możemy niedługo zrobić taką serię, widzowie, że wy będziecie mi przesyłać jakieś mapki, a ja będę potem je oceniał. Też możemy taką zrobić serię, więc ja już, widzowie, będę się z wami żegnał ogólnie. To był taki krótki filmik, nie był zbyt długi, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!